Cześć wszystkim, z tej strony Wariat w Czołgu. Witam was w kolejnym poradniku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak grać Fochem sto pięćdziesiąt pięć na różnego typu mapach w bitwie standardowej. Jak widzicie, mamy losowanie z dziesiątkami, dziewiątkami, ósemkami. Mapa miejska, mamy niszczyciel czołgów, który ma kosmiczną penetrację około czterystu milimetrów. Myślę, że na spokojnie sobie poradzimy z większością czołgów, czy to jakieś ciężkie, czy niszczyciele. Jak widzicie, w drużynie przeciwnej dwa jagdpancery, które mają trochę tego pancerza, więc myślę, że tutaj się jakoś odnajdziemy. Zająłem dosyć yy, klasyczną miejscówkę dla czołgów ciężkich. Tutaj mamy nasyp, mamy też budynek. Specjalnie się tak ustawiłem, bo wiedziałem, że będę mieć zasłonięty garnek, yy, który mam po lewej stronie akurat tutaj, więc budynek mi go na spokojnie zasłoni. Widać już pierwsze czołgi, widać dwa jagdpancery, które grają w Plutonie. Tutaj co prawda wystarczyło oddać jeden strzał, ten drugi też oddałem z przebiciem, jednak zebrałem niepotrzebnie za tysiąc. Czy niepotrzebnie, to można by było się zastanawiać. Jestem tutaj sam z T trzydzieści dwa, który jest po prawej stronie. Moje pozostałe czołgi ciężkie i średnie grają bardziej w centrum miasta. Myślę, że w takiej sytuacji po prostu każdy musi coś tam przyjąć, yy, tylko że w tym momencie już nie mogę się aż tak wystawiać, a przynajmniej tam na te czołgi, które naprzeciwko grają. Jest ich tam aż pięć, z tego co można zauważyć. Yy, tutaj i tak czterdzieści pięć sekund ładujemy magazynek. Udało się oddać dwa strzały. Myślę, że i tak na plus taka wymiana. No i teraz na szczęście moje E siedemdziesiąt pięć tutaj przyjechało. Ja widząc to, co się dzieje na minimapie, widzę też, obserwuję, oddalając tak kamerę, które czołgi strzeliły. Widać, że jak pancer strzelił, skończył naszego T trzydzieści dwa. Ten T pięćdziesiąt pięć A też tutaj aktywnie gra. Jest tutaj sporo czołgów w mieście. Myślę, że zdecydowana większość przeciwników tu przyjechała. I teraz widzę też dosyć y, ważny moment. Godzilla tutaj wychyliła się zza tej uliczki. Liczyłem na to, że stojąc tutaj w tym miejscu uda się ją zaraz uchwycić, jakoś strzelić przez te okienko, które tutaj widzicie. Mam trzy pociski, mam pociski hit, także myślę, że na spokojnie wszystko przebiję. Widzę też, że Joch tam jechał w tamtą stronę. No i tutaj po raz kolejny ta Godzilla się wysuwa. Niestety kończy naszego C S A pięćdziesiąt dziewięć, on miał ponad tysiąc H P.
Mm, no i widać, że się wycofała gdzieś tam definitywnie, także raczej na niej damage'a nie zrobimy. Widzę też, że jak pancer patrzy na mojego E siedemdziesiąt pięć. No i ten E siedemdziesiąt pięć niestety oberwał. Jednak liczyłem, że może ten Joch tutaj podjedzie i zrobię na nim jakieś uszkodzenia. No i widzicie, pojawia się. Także czekam na odpowiedni moment. Mam trzy pociski, więc mogę go nawet skończyć. I on się wychyla. Udaje się oddać jeden strzał. Tutaj trochę idę na wymianę, bo zbieram jeden, ale zdążyłem jeszcze oddać drugi strzał, więc jemu się to kompletnie nie opłacało. No i tutaj udało się zrobić dwa strzały. Trzymam jeszcze ten trzeci pocisk. Widzę, że jak pancer strzelił, ten Joch raczej się już na mnie nie wychyli. Więc wolałem się skupić na lewej stronie. Dwa jak pancery, one się wycofały. Tylko że jak ja sobie tak podjadę w ten sposób, no to teraz jestem wcelowany. Cokolwiek tutaj podjedzie, to oberwie jako pierwsze, a ja będę mógł się wycofać już. Widać, że jak pancer podjechał i to jeszcze tak, że no nie miał mnie za bardzo jak zobaczyć, musiałby się bardziej pokazać. Bez podświetlenia się udaje się go skończyć. Polosowało mi idealnie trochę ponad siedemset pięćdziesiąt uszkodzeń, czyli ponad tą alfę, którą mam. No i teraz trzeba przeładować kolejny magazynek. To zajmuje dosyć sporo czasu. Bitwę przegrywamy, właściwie miasto już prawie przegraliśmy. Wynik sześć do ośmiu. Minęło niecałe pięć minut, właściwie to cztery. Postanawiam się wycofać w głąb miasta, tam gdzie jeszcze moich sojuszników mam, bo widać, że większość czołgów zginęła, a przynajmniej przegraliśmy prawą stronę, samotny jak pancer i artyleria gdzieś tam blisko bazy. Idealny moment tutaj się trafił, żeby typa pięćdziesiąt osiem uchwycić. Niestety i przeładunek tutaj na to nie pozwolił, bo jest dosyć długi i jeszcze trzeba było kilka sekund przycelować. Ja akurat staram się, grając tym czołgiem, właśnie wykorzystywać ten czas celowania, zawsze kilka sekund poczekać, aż dokładnie przyceluję, a dopiero później oddawać strzał. Ten czołg ma tendencję do nietrafiania, więc tutaj każdy strzał jest na wagę złota. Jak jeden pocisk gdzieś tam przeleci, no to już zrobimy maksymalnie tysiąc pięćset uszkodzeń, a jak oddamy cały magazynek, no to już zrobimy prawie dwa tysiące trzysta uszkodzeń, co jest sporą różnicą. Miasto całkowicie przegrane, tutaj chciałem się wycofać. Z jednej strony błąd, że tyłem próbowałem, bo mogłem przodem gdzieś tam próbować, tylko że nie wiadomo, co by się działo gdzieś tam w samym mieście, jakie czołgi by na mnie wyjechały. Tutaj strzał w koncepta, niestety nie trafiłem. On mógł wejść, to był taki trochę snap, tylko że yy, tutaj no jednak można było lepiej przycelować, wiadomo. Jeszcze dwa pociski, wiedziałem, że jestem w stanie go nawet skończyć. On do mnie z odłamków burzących strzela. Yy, tutaj starałem się na nim skupić całą swoją uwagę.
Ten strzał już lepiej przycelowany, no i widać, że udało się go tym razem trafić. A M X trzynaście dziewięćdziesiąt po mojej prawej stronie, koncept się schował, nie zdążyłem, żeby się obrócić na A M X-a. Widziałem go wcześniej, wiedziałem, że mogę się obrócić, tylko wiedziałem, że koncept może mnie wcześniej skończyć, dlatego stwierdziłem, że oleję tego A M X-a i skończę najpierw koncepta. Jak się obrócę na A M X-a, to później może on mnie nie przebije, jak będę już frontem do niego odwrócony. Także tak wygląda pierwsza bitwa, cztery tysiące siedemset uszkodzeń około, wynik piętnaście do siedmiu niestety w sześć minut. Także typowa porażka, jednak w tak krótkim czasie udało się zrobić fajny wynik. Myślę, że dobry jak na ten czołg. No i tak wygląda pierwsza, a teraz pokażę wam kolejną bitwę. Jesteśmy w drugiej. Żeby nie było tak łatwo, tym razem losowanie z samymi dziesiątkami, już nie ma ósemek ani dziewiątek. Mapa, myślę, że taka średnia jak na ten czołg, bo my jesteśmy niszczycielem, który potrzebuje grać w mieście, gdzieś tam móc się gdzieś schować. Mamy za to właśnie bardzo dobrą, dobrą penetrację, więc można grać na czołgi ciężkie, czy to jakieś niszczyciele bardziej opancerzone. Więc zdecydowałem się, żeby jechać na prawą stronę. Tutaj ładuję zawsze pociski hit jako pierwsze i ogólnie najlepiej grać tym czołgiem na hitach, bo one mają właśnie najlepszą penetrację. Prędkość pocisku, czy to na tych, czy na pociskach tych A P jest taka sama. Tu jest około siedemset osiemset metrów na sekundę, czyli bardzo wolne, więc lepiej grać tym czołgiem na blisko. Tutaj się akurat tak ustawiłem, że czy to z jednej, czy z drugiej strony ktoś podjedzie, tak jak ten Badger na przykład, to po prostu dostanie przynajmniej jeden strzał. Tu ważna uwaga, od razu się chciałem wycofać, oddałem jeszcze taki strzał na szybko, bałem się tej B Z, nie chciałem od niej zebrać za te sześćset siedemset uszkodzeń, więc stąd taki strzał właśnie niedokładny. Teraz jeszcze trzeci pocisk, celuję te kilka sekund, co prawda poszedłem na wymianę, może i nie do końca korzystną, ale udało się po dobrym przycelowaniu przebić tego Badgera. Myślę, że ta penetracja mi na spokojnie pozwoli na to, żeby go przebijać od frontu, jakby on się ustawił trochę lepiej. Czyli na przykład podjechał pod ten wjazd, na którym tam jest i chowa dolną płytę, no to wtedy może by był nie do wyciągnięcia nawet, a tak jak stał w ten sposób, no to na spokojnie udało się go przebić. Teraz stwierdziłem, że no po prawej stronie są te czołgi ciężkie, one niestety yy, gdzieś tam na razie będą skupione na mnie, więc gdzieś tam skupię się na lewej stronie. Obrócę się właśnie w tą stronę, widzę, że tam inne czołgi przeciwne też jadą, dwa sześćdziesiąt T P. Jakieś czołgi na środku grają, typu ten Grill piętnaście, A M X trzynaście sto pięć sobie przejeżdża w okolicach bazy. Liczyłem na to, że coś się tutaj wychyli. Widzę moje dwa czołgi lekkie na środku, one aktywnie spotują. Jedzie C S sześćdziesiąt trzy, żaden czołg z bazy się na razie nie pojawia, o Grill tym razem wychyla. No ale wiedziałem, że jak się za bardzo wystawię, to mogę za dużo zebrać.
Jeszcze A M X trzynaście sto pięć jedzie. Trochę tych czołgów tam jest, więc nie obawiam się o to, że nic nie zrobię. Po prostu trzeba wyczekać moment. C S sześćdziesiąt trzy tutaj kończy niestety naszą Manticorę. On ma full H P. Chciałem się teraz wycofać, bo wiedziałem, że tam oprócz tego A M X-a i C S-a jeszcze te dwa sześćdziesiąt T P mogą być tu we mnie wcelowane. Nie chciałem tutaj nic zebrać. Wolałem się trochę właśnie poruszyć. No i teraz sklejam się do budynku. Wolę się już tak jeszcze bardziej wycofać, ostrożniej tu grać. Te czołgi mogą znaleźć na mnie bicie. Ważne, żeby nie dostać żarówki, no tylko że A M X trzynaście sto pięć, mimo że pojechał gdzieś tam dalej w głąb lewej strony, to C S sześćdziesiąt trzy gra sobie przy domku tutaj, gdzie teraz widzicie, gdzie celuję. Tu jest krzak, starałem się oddać strzał na ślepo. Widzicie, niewiele zabrakło. Tak naprawdę celność mi tutaj nie pozwoliła na to, żeby strzelić do niego na ślepo. No i strzał poleciał w budynek, a tak to byłem idealnie wcelowany i strzał mógł wejść. Teraz chciałem ponowić yy, tą próbę. No i tutaj strzelam drugi raz. Wyczekałem taki moment, że on będzie czekał kilka sekund, zniknie mu żarówka, od razu się wychyli pod ten krzak. I tutaj ten strzał oddałem znowu na ślepo. Będziecie widzieć to przy wynikach końcowych, ale tamten strzał w tego C S a wszedł. Yy, więc on po raz drugi się wychylił. Kolejny strzał, tym razem taki, można powiedzieć trochę na pokaz, ale wiedziałem, że tam sześćdziesiąt T P przejeżdżają. Jedno widzicie na minimapie, drugie mogło dojeżdżać, to jest Pluton, więc tych dwóch graczy będzie się trzymał razem raczej. Zawsze jest taka szansa, że jak będziecie oddawać takie strzały, jeżeli oczywiście możecie, no to jakiś tam dodatkowy damage wpadnie. Więc ja często tak robię, jeżeli mam okazję. Tutaj bitwa na razie wyrównana, jednak mamy stratę pięciu tysięcy H P. Wiedziałem, że w tym miejscu jestem bezpieczny, przeładuję sobie kolejny magazynek. Trochę to długo zajmuje, bo wiadomo, prawie minutę. No i znowu mamy kolejne trzy pociski, C S sześćdziesiąt trzy widoczny jako pierwszy. Myślę, że uda się drugi strzał w niego oddać. Celuję, celuję kilka sekund i ładnie pocisk trafia prosto w niego. Udaje się już dwa strzały w niego oddać, no i tym razem go Grill piętnaście jeszcze dokończył. Mógłbym ładować, jednak jako że zajmie to bardzo dużo czasu, wiedziałem, że jeszcze te dwa pociski sobie przetrzymam. Widzę, co Kanopener robi. Liczyłem na to, że podjedzie bliżej, ponieważ jestem tutaj tylko z moją esetką, więc jeszcze ten obiekt dwa sześć osiem, jego wrak mi tutaj robi za naturalną osłonę. Widzę, że Kanopener podjeżdża tak jak przewidywałem. I teraz parę sekund przycelowałem znowu. Co prawda może troszkę za krótko, bo ten strzał mógł gdzieś zlecieć na bok.
Jednak całe szczęście udało się go jeszcze wcisnąć. I to w kadłub mamy taką penetrację, że możemy przebijać wszystko od frontu praktycznie. No czasami gdzieś tam w wieżę może nie uda się kogoś przebić. Trzymałem jeszcze ten jeden pocisk, no bo liczyłem na to, że ktoś tu jeszcze podjedzie. Jestem na jeden strzał, może nie od Kanopenera, ale od B Z na pewno. Oba te czołgi podjeżdżają. Tutaj Kanopener podjechał bliżej pod tą esetkę. Chciałem tutaj uchwycić moment, w którym do niego strzelę. Widziałem, co B Z robi. Chcę pomóc mojej esetce, więc trzymałem specjalnie ten jeden pocisk. Oddałem jeden strzał. Myślałem, że ta esetka skończy tą B Z. I że zostanę sam z Kanopenerem. No niestety nie skończyła. Więc zostałem tutaj sam na tej flance. Wszyscy moi sojusznicy kampią. Mam tutaj co prawda jakieś wsparcie, tylko że no w walce tutaj jestem samemu. Widzicie, specjalnie takie uniki robiłem, B Z nie trafiła dzięki temu. dwadzieścia sekund udało mi się jeszcze dodatkowo przetrwać po przeładowaniu. No i niestety ten kanopener mnie skończył. Miał więcej H P, więc mógł się czuć pewniej i dzięki temu tak wyjechał. Bitwa niestety okazała się przegraną. Na razie wynik sześć do ośmiu, jednak ona skończyła się porażką. Udało się zrobić około cztery i pół tysiąca uszkodzeń. Teraz wam zresztą pokażę wyniki końcowe. Tak się one prezentują. Udało się zrobić około cztery i pół tysiąca uszkodzeń. Jak mogliście zauważyć, udało się zrobić około tysiąc sześćset uszkodzeń do samego C S a, czyli ten jeden strzał na ślepo właśnie wszedł. No i udało się łącznie zrobić właśnie dosyć dobry wynik znowu. Bitwa o minutę dłuższa, bo siedmiominutowa, a nie sześcio, to jak poprzednia. Jednak porażka. No i tutaj udało się na może nie najlepszej mapie dla tego czołgu wykręcić znowu fajny wynik. Także mam nadzieję, że obie bitwy wam się dzisiaj podobały, że jak najwięcej wartości z nich wynieśliście. Jeżeli wam się podobało, to możecie zostawić łapkę w górę. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej tego typu materiałów, to możecie zostawić subskrypcję. A jeżeli macie jakieś propozycje na następne filmy, to możecie o nich pisać w komentarzach poniżej. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Także ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Cześć!